Odległych przeciwników możesz usunąć, rzucając sztyletami.
Po co ktoś miałby to robić?
Ty tego chcesz?
Chyba się dokąd śpieszy.
A ja to mam. Podoba ci się? Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego?
Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć.
Chodź do mnie.
Chodźcie, ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam!
Pomocy, błagam, pomocy! Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam!
Widziałem, jak kogoś zabił! Właśnie kogoś zabił! Widziałem to! Zapłać za te grzechy! Łapię cię!
Kime boyun eğmek istiyorsun? Geber kafir!
Niewierny! Nie masz ze mną szansy! Bóg jest po mojej stronie!
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Co? Kto to zrobił? Powiedz! Och, to straszne. Dobrzy ludzie!
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej! Mam wszystko, czego można...
Ktoś powinien go powstrzymać, zanim zrobi...
Coś ci wpadło w oko?
Önüne bakmadan deli gibi koşuyor.
Po co to zrobiłeś?
Na pewno komuś zrobi krzywdę.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet.
Co on sobie myśli?
Po co on to robi? Zrobi sobie krzywdę.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych!
Witaj! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć!
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Występują przeciwko nam.
Straże! Zaklęci morderca!
Morderca!
Ten człowiek właśnie kogoś zabił!
Zapłać za grzechy! Co ty robisz?
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
Ruszać się!
Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego?
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie.
Przemocy?
Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Szaleństwa? Musimy stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby.
Nie, znowu.
Pokaż się! Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie!
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić.
Dokąd on pobiegł?
Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Saladin i staniemy przeciwko
Nienawidzę złego! Nie ma lepszego!
Możemy robić, co nam się podoba.
naszym wrogom. Każdy na swój sposób! Pomocy! Błagam pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
Zapłać za swe grzechy!
Zapłacisz za to głową!
Pozostawiając za sobą ostrą śmierć. Saladin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
To mógłby zrobić coś takiego.
Musimy powstrzymać go! Nim jego pochód naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Zawsze nim było. I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia. Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni.
Nie masz po co tu być! Odejdź! Przeklęty niewierny!
To koniec twego życia! Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec! Pozwól mi żyć!
Proszę, zatrzymaj tutaj! Czy to... Boli! Przestań, proszę!
Gdzie jest ten, który za to odpowiada?
Nędzny złodzieju, ucztę ci za to dłonie!
Co ja złego zrobiłam?
Czego chcesz?
Straże, szybko!
Niewierny!
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Co tu się stało?
Boże Wszechmogący, co tu się stało?
Dobry Boże, co tu się stało?
Gdzie jesteś? Wiem, że gdzieś tu jesteś!
Kto mógłby zrobić coś takiego? Na wolności jest morderca.
O, nie.
O rany, jak
Bóg się zlituje.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
do tego doszło?
Znać pomoc!
Przeklęty!
To koniec twego życia!
Przeklęty! Przeklęty!
Przemoc niczego nie rozwiązuje.
Złapię cię!
Występują przeciw woli Boga. Oni muszą zabić.
Nie pozostawiasz mi wyboru.
Się nimi Gdziekolwiek się udadzą.
Musisz umrzeć!
Nie zrobisz tego! Nie możesz po prostu kogoś zabić! Ignorancji, przemocy, szaleństwa! Musimy stawić im czoła!
Kenara çekil.
Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby!
Co ci jest?
Pomocy!
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Co ja złego zrobiłam?
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Powiedz proszę.
Seni gözüm kapalı bile yenerim.
Może nie zauważyłeś, że już przegrałeś.
Gdzie za to?
Nie masz dokąd uciec!
Zatrzymajcie go! Właśnie kogoś pomocy, straże!
Nie wygrasz! Bóg jest mi przychylny!
Strata mojego czasu. Çekil önümden Beni yenemeyeceksin. Gel buraya.
Dogonię cię!
Kime boyun eğmek istiyorsun? Kaçman fayda etmez. Gel buraya.
Dorwę cię! Nie uciekniesz mi! Dogonię cię!
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Po co on się tak śpieszy?
Niech będzie pochwalony Abul Nukud. Co za głupiec, nie ma potrzeby.
Uważaj, co robisz!
Zrób tak jeszcze raz, a wezmę
Przed czym ucieka ten głupiec?
Chwała
Ciekawe, czy nic mu nie jest.
Cóż za brak odpowiedzialności.
Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
Słuchajcie, obywatele!
Nie śmiejcie, bo...
Wejhak.
Właśnie kogoś zabiłeś!
Przeklęty niewierny! Dogonię cię!
Ten człowiek właśnie kogoś zabił!
Dzięki ci.
Bądźcie czujni, przyjaciele!
Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Szejtan kryje się wszędzie!
Pomocy!
Zapłacisz za to głową!
Nie wygląda dobrze. Dobra robota, przyjacielu.
Czas na śmierć!
I my się nimi zajmiemy.
Poradzimy.
Witaj, przyjacielu. Dobrze wyglądasz.
Niech ktoś
Coś zrobi!
Gel buraya.
Pomocy! Boże, ten człowiek właśnie kogoś zabił! Ten człowiek jest...
Złodzieju!
Panie, umieram z głodu.
Jesteś śmieciem!
Dokąd on pobiegł?
Potrzebuję paru groszy na jedzenie. Tylko pomocy, błagam, pomocy!
Kenara çekilin.
Zapłacisz za to głową!
Mnie proszę!
Ja!
Pomocy! Co ja ci zrobiłam?
Morderco!
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
O, co się stało?
On próbuje mnie zabić! Pomocy!
Ode! Dlaczego oni walczą? Nie muszę tego oglądać. Głupota. Nie powinni walczyć.
Przemoc niczego nie rozwiązuje.
Ten człowiek Właśnie kogoś zabił!
Jak można być taki? Co się dzieje? Przed czym on ucieka?
Widziałem, co zrobiłeś i nie ujdzie ci to na sucho!
Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował.
Straże!
Znajdziesz to tutaj, jestem tego pewien. Coś ci wpadło w oko?
Na pewno komuś zrobił.
Co go skłoniło do takiego biegu?
Dokąd on pobiegł? Co on to robi?
Przed wami, by was przestrzec!
Co mu się stało?
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy. Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto! Zawsze nim było! I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia.
Zrobi sobie krzywdę.
Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni! Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane...
Widzisz to? Chcesz czegoś?
Co za głupiec, nie ma potrzeby.
Może ktoś go ściga.
Ciekawe, co on zamierza.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Męczy się! Mnie chce mnie zabić! On mnie zabije! Poddaj się! Nie masz dokąd uciec!
Kime boyun eğmek istiyorsun? Gel buraya. Kime boyun eğmek istiyorsun? Kaçman fayda etmez.
Wy jesteście prawdziwymi dziećmi Bożymi!
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Nie możesz wiecznie
İmkansız.
Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić licha. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko z niego nie wyjdę. Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego.
Niech Bóg pokaże tego, kto to zrobił.
Jego ludzie palą ognie, by było nam ciepło.
Co za głupiec.
Jego szczodrość nie zna granic.
Odejdź stąd!
Angielski na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki. Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc?
Wygląda, jakby go ktoś gonił.
Jestem biedna, chora i głodna.
My jesteśmy prawdziwymi dziećmi Bożymi!
Coś ci wpadło w oko?
Przestań, proszę! To boli!
To, czego nauczasz, to ohyda! Bluźnierstwo!
Błagam, nie rób mi krzywdy!
Te drętwe tutaj!
Ten człowiek jest mordercą!
Litości! Błagam o litość!
Właśnie kogoś zabiłem! Straże!
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego? Chodź do mnie.
To zaiste ciężkie czasy.
Kto to zrobił?
Jak?
O nie, to straszne.
Na wolności jest morderca.
Tylko parę monet.
To zły znak.
Proszę tylko o parę miedziaków.
Kto jest za to odpowiedzialny?
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Powinieneś trzymać ręce przy sobie! Straże! Złodziej!
Neler oluyor?
Dlaczego oni...
Ktoś musi ich powstrzymać.
Co to za głupota? Nie powinni walczyć.
Wieśniacy nie powinni walczyć.
Muszę go powstrzymać, zanim... Nie możesz po prostu kogoś zabić! Straże!
Ktoś zostanie ranny.
Nie możesz wiecznie uciekać!
Beni yenemeyeceksin.
Zabiłeś człowieka!
Kime boyun eğmek istiyorsun? Seni gözüm kapalı bile yenerim.
Nie uciekniesz mi!
On kogoś zabił! Kime boyun eğmek istiyorsun? Kime boyun eğmek istiyorsun?
W czasie ucieczki obalaj ludzi, którzy staną ci na drodze.
Jestem do twych usług.
Najlepsze towary w kraju.
Ty tam! Tak, ty! Chodź! Chodź, zobacz, co sprzedaję!
Chodź! Chodź zobaczyć, co mam! Ludzie, wszystko nowe! Wszystko w rozsądnej cenie! Może to cię zainteresuje, nie?
Ty tam! Tak, ty! Chodź!
W mojej obecności zapłacisz za to życie!
Chodź, zobacz, co sprzedaję!
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam! Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
Nie uciekniesz mi!
Ten człowiek właśnie kogoś zabił.
Przeklęty niewierny!
Widziałem cię, jak zabiłeś człowieka! Straże!
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Kto to zrobił?